Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania horoskopów na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Będę nagrywała po kolei filmiki dla poszczególnych znaków zodiaku, także szukajcie ich na moim kanale. Dla osób, które pierwszy raz trafiły na ten kanał, e, przedstawię się, jestem Arkadia, jestem wróżką, e, ale oprócz samego wróżbiarstwa zajmuję się szeroko pojętą medycyną naturalną, ezoteryką. E, Jestem wielkim mistrzem Reiki, e, mam uprawnienia zawodowe mistrza bioenergoterapii, czeladnika naturopaty. Także zajmuję się również oczyszczaniami energetycznymi, uzdrowieniami. Mogę w szeroki, że tak powiem, sposób pomóc Wam. Także jeżeli jesteście zainteresowani, serdecznie zapraszam do zajrzenia na moją stronę internetową. Pod spodem filmiku znajdują się wszelkie informacje. Prowadzę także kursy tarota, kursy online i kursy stacjonarne. Kursy online rozpoczynają się wtedy, kiedy zbierze się grupa trzyosobowa i w takich właśnie grupach te kursy prowadzę. Pod spodem znajdziecie link do wydarzenia na Facebooku, tam są wszelkie informacje. Natomiast kurs stacjonarny, planowane pierwsze zajęcia są we wrześniu tego roku w Lublinie, tu gdzie mieszkam. Także też tam umieszczę link do kursu stacjonarnego, żebyście mogli zapoznać się z harmonogramem zajęć i kosztami z tym związanych. Dobrze, moi kochani, a teraz przechodzimy już do czytania. A teraz zapraszam osoby spod znaku Panny. Jest to czytanie dla Was na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczmy, moi kochani, jakie energie w tym miesiącu lipcu będą Wam towarzyszyć, na co powinniście zwrócić uwagę. Praca, finanse, związki, zdrowie. Z jaką energią wchodzicie? To tak jakbyście się zastanawiali, czego Wy właściwie chcecie, co wybrać, co jest dla Was lepsze. Ale żeby nie było to wybór między mniejszym złem, bo mam wrażenie, że tak właśnie będziecie podchodzić do wszystkiego. Dobrze by było przede wszystkim zastanowić się, co jest dla Was niekorzystne, co, co jest nie dla Was, jakie relacje są nie dla Was, jakie sytuacje są nie dla Was. Karta Wieża jednoznacznie pokazuje, że czas zamknąć, czas zamknąć przeszłość i nie jest to dobrym rozwiązaniem właśnie godzić się na mniejsze zło. Teraz już może być tylko lepiej, jeżeli właśnie uda Wam się wybrać siebie w tym wszystkim, wybrać to, co dla Was jest najważniejsze, stawiać zdrowe granice i podcinać wszystko to, co dla Was jest niekorzystne, to teraz będzie tylko lepiej. Oczywiście wiąże to się z dużymi emocjami, ale, ale warto. Sytuacja zawodowa dla Was. Dla niektórych z Was lipiec może przynieść niestety niezbyt miłe wiadomości. Może być tak, że tutaj nie przedłużą umowę, że gdzieś firma splajtuje i niestety trzeba będzie poszukać nowej pracy. Czy ta praca w lipcu się znajdzie? Raczej bym powiedziała, że sierpień. Tutaj to by był tym miesiącem, następny miesiąc. Może być tak, jeżeli, bo to wszystko tak naprawdę zależy, w którym momencie ta informacja przyjdzie. Natomiast tak, nie widzę Was tutaj bez pracy. Jeżeli naprawdę będziecie chcieli podjąć następne zatrudnienie, tak jak powiedziałam, bardzo szybko jest szansa na znalezienie tej nowej pracy. Jeżeli myślicie o własnej działalności gospodarczej, tutaj karty pokazują, żeby przełożyć to jednak na następny miesiąc, jakby lipiec nie jest tym dobrym miesiącem na zaczynanie dla Was. Ogólnie sytuacja tutaj finansowa, karty pokazują, że jesteście osobami, które potrafią zarabiać, które radzą sobie z tą sferą finansową i nawet gdy pojawi się jakiś trudniejszy okres, bez problemu sobie z tym dajecie radę. W stałych związkach, w stałych związkach e, może, może się sporo zadziać. E, zmiana, transformacja. I teraz tak, e, ta karta transformacji to nie znaczy, że ma być gorzej. Może być tak, że może to być zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. Czyli mogą pojawić się propozycje małżeństwa, mogą się pojawić propozycje wspólnego życia, e, ale oczywiście w tych relacjach, gdzie, gdzie się dogadujecie, gdzie jest miłość, gdzie jest harmonia. Natomiast w związkach, które od dawna kuleją, które tak naprawdę trzymacie się troszkę na siłę albo ze strachu przed samotnością, to co powiedziałam na samym początku, dobrze by było to zweryfikować, podcinać to, co dla Was właśnie jest niekorzystne. Jeżeli szukacie partnerstwa, tutaj karty pokazują w tym miesiącu jakieś luźne znajomości, natomiast przyszły miesiąc jest to czas, gdzie karty wskazywałyby, że ktoś nowy może się pojawiać. Dla mężczyzn tutaj spod tego znaku może pojawić się znajomość z kobietą dużo starszą od Was. Co z tym zrobicie? To jest jakby wasze, wasze życie. Może się okazać całkiem to fajny związek. Wasze zdrowie. Tutaj mm, układ krwionośny jest zaznaczony, ciśnienie, krew, serce. Jakby te organy tutaj mogą dawać Wam dolegliwości. Generalnie uważajcie na swoje emocje, dlatego że tutaj to też może być przyczyną złego samopoczucia. Zobaczmy jeszcze przesłanie dla Was na miesiąc lipiec.
Urodziny. Odpowiedź na Twoje pytanie przyniosą urodziny. Panny. Panny przełom lipca, sierpnia i września te urodziny mają, więc myślę, że dużo ważnych informacji właśnie w tym okresie, w okresie panny pojawi się w Waszym życiu, ale żeby odpowiedź się pojawiła, to trzeba zadać sobie pytanie. Zastanówcie się właśnie, co chcecie wiedzieć, jakie te ważne pytania są dla Was i te, te odpowiedzi pojawią się. Dużo dobrego Wam życzę, kochani. Pozdrawiam cieplutko.